Piękne te nasze Bieszczady. Kto wie, odkąd się zaczynają Bieszczady, ten musi pisać w komentarzu. Tu po prawej stronie są jakieś drezynki, nie drezynki, nie byliśmy tu jeszcze. O, tam się domek przewrócił, chyba był jakiś huragan. Z dom na głowie. Hm. Co ja zobaczyłem w Polsce? Sytuacja jest taka, bardzo skomplikowana. Ceny w Polsce to jest kurde masakra, naprawdę. Ja rozumiem, raczej jeszcze tak jak porównując do amerykańskich cen, co nie? No raczej za dolary, nie? No to jeszcze to to normalnie nie jest drogo, tak? Ale dla ludzi, którzy tu żyją, przykładowo ja tak zawsze porównuję najniższa krajowa, czy najniższe zarobki, czy jak to nazwać w Ameryce i tutaj, nie? Tutaj chyba podobno jest trzy tysiące dwieście, jakoś tak. Najmniejsza płaca w Ameryce jest chyba coś e, dwa tysiące czterysta, dwa tysiące pięćset, jakoś tak to kiedyś liczyłem, nie? dwa i pół tysiąca dolarów przykładowo, tu jest trzy tysiące trzysta złotych, nie? Ogólnie to zawsze wszystko liczę jeden do jednego, czyli jeden dolar to tak jakby było jedna złotówka, nie? Czyli co tam, naprawdę, no tam parę rzeczy, żeśmy jakieś tam gdzieś byli, coś zobaczyli, czy coś. Ceny to jest kosmos. Przykładowo <clears throat> wczoraj żeśmy byli na kolejce, wrzucę ten film z kolejki gdzieś tam czy coś, to czterdzieści dwa dolary chyba za ten, za przejazd, nie? Półtora godziny to jedzie, nie? Raczej czterdzieści dwa złote. To mi się zdaje, że to jest dużo, nie? Tak na, na amerykańskie to nie jest dużo, ale na polskie to jest, nie wiem, dwie godziny pracy, trzy godziny pracy, jakby to można policzyć na godziny pracy. Jak się macie jakoś to jak policzyć, to ten, to piszcie w komentarzu, jak to, jak to w ogóle, do, do czego to porównywać, nie? Może ma ktoś jakiś pomysł. Ja to mówię, ja to porównuję jeden do jednego. W, w, w Ameryce, w Ameryce, no mówię, zarobię na przykład tysiąc dolarów, to tak bym tu zarobił tysiąc złotych, nie? I w Ameryce za tysiąc dolarów coś tam jeszcze kupię, chociaż też te ceny są, e, są jakie są, są wysokie ceny, ale w Polsce za tysiąc złotych to ciężko coś kupić, nie? Jedzenie, jedzenie to jest masakra w tych, tych. E, wczoraj żeśmy byli w Cisnej, nie będę mówił w jakim barze, ale tam wszędzie, wszędzie to samo jest. Polańczyk, Cisna, Solina, Ustrzyki, to ceny są takie z kosmosu, nie? No to jedzenie mniej więcej drugie danie i to też takie e, Gdzieś będziecie oglądać filmy, to gdzieś to pewnie będzie wrzucone, bo nie mogę teraz nadążyć z tym wrzucaniem, bo jeszcze mam teraz jakieś problemy z telefonem, z tym, z tamtym, siwy dym, nie? Ale, ale ten, ale no jedzenie średnio na osobę za samo jedno danie, drugie danie trzeba dać cztery dychy. To tak bym w Ameryce płacił czterdzieści dolarów, nie? To ja tam idę sobie do all you can eat, za dwie dyszki sobie jem ile chcę, nie? Hm. A tak, tak no to w sumie średnio no obiad za można zjeść za piętnaście baków w Ameryce, nie? piętnaście, szesnaście. Nie mówię, że w jakiejś tam ekskluzywnej restauracji, no ale tak, żeby zjeść, nie? A tutaj, ale, ale ja mówię, ja często w all you can eat wolę sobie coś tam pojeść zawsze. Zawsze coś znajdę, nawet jak coś mi nie pasuje, to jem coś innego, nie? No to mówię, no to takie all you can eat to spokojnie za dwie dyszki już sobie ten znajdę, nie? Tam w moich rejonach w, w Stanach, nie? A tutaj jest kurde ten. A tutaj mówię, cztery dyszki, pięć dych za obiad to jest masakra. Tak samo co, dzisiaj dwie zapiekaneczki takie wielkości półtora mojej dłoni, piętnaście baków zapiekana, nie? W Stanach yy, ja często na przykład pizzę Domino's zamawiam, nie? W Stanach z telefonu, nie wiem jak to jest, tak się zamawia w sklepie, ale za to, taką z telefonu zamawiam, no to płacę tam, nie wiem, jedenaście dolarów, nie? jedenaście, dwanaście dolarów. Pizza na grubym cieście, taka, czy na cienkim cieście, ale duża, duża pizza, trzy składniki. Tutaj tam jakieś pizze zamawiałem czy coś, to średnio trzydzieści pięć, czterdzieści złotych pizza, nie? I to taka na cienkim cieście, no taka, nie mówię, że zła, nie? Ale, ale wielkościowo i tak, żeby coś się najeść, to jest kurde masakra, nie? Piwo w barze średnio chyba tam dwanaście, trzynaście, dwanaście, trzynaście złotych, nie? Nie wiem ile nawet w Stanach teraz kosztuje, bo ja piwa rzadko piję. Tu jedynie, o, jedynie Desperados. W Polsce miałem smaka, to, to zapijam się Desperadosem, ale to i tak w tym, nie tego w Biedronce, nie? Desperados kupiłem, to była promocja dwa za jeden, to mniej więcej chyba sześć, sześć pięćdziesiąt kosztuje Desperados, to mi wyszło trzy złote, nie? trzy, trzy pięćdziesiąt. Piwa jedynie tak na promocji są, ale to i tak na przykład sześć, sześć dolarów jakbym miał dać w, za piwo w Stanach, to bym nie dał, nie? To jest naprawdę, kurde, co tu jeszcze jakieś takie dziwne rzeczy, co mnie zaskoczyło.
Paliwo. Paliwo jest strasznie drogie. sześć pięćdziesiąt to akurat nie dieselkiem sobie jeżdżę. Mało pali, ale sześć pięćdziesiąt za... Przepraszam. sześć pięćdziesiąt za litr. Gdzie w tym? Gdzie, gdzie, gdzie u nas jest, kurde, mniej więcej dolar. Złotówka to jeden dwadzieścia, o może tak, nie będę mówił w dolarach, w złotówkach, tylko w same cyferki. Czyli mówię, u nas kosztuje litr jeden dwadzieścia pięć, a tu kosztuje sześć pięćdziesiąt, nie? Masakra, nie? To jest, kurde, masakra. Ciuchy tak samo, tam byłem w jakimś sklepie Adasia, te, chciałem sobie kupić jakieś te spodenki, bo sobie zapomniałem spodenek wziąć za dużo. Koszul mam chyba z dwie, nie no żartuję. Mam ciuchów dużo, sobie wziąłem, tylko jakoś spodenki mi się z walizki wy-, wyciągnęły przypadkowo. To spodenki średnio, kurde, sto sześćdziesiąt, sto trzydzieści, tam jakieś takie już markowe, nie? To, to tak jakby sto, sto sześćdziesiąt w Stanach kosztowało, nie? A tam naprawdę idzie kupić u nas na jakichś promocjach dużo, dużo taniej. Ceny, ceny niektóre naprawdę tu są droższe, nawet jakby to przeliczać już w dolarach, niż, niż tam kupuję w dolarach, nie? Masakra, nie? Mówię, to co ludzie, znaczy nie mówię, że ten, ja nie mówię, że wszyscy ludzie tu są biedni czy coś, ale tak yy, porównując zwykłego takiego robola przykładowo w Stanach, jak przykładowo ja się mogę nazwać takim zwykłym robolem, bo pracuję sobie fizycznie, może tam ja, ja nie narzekam po prostu, nie? No ale zwykły taki robol w Stanach i zwykły taki robol w Polsce, nie? To na pewno tak to przedstawiając, to dużo się łatwiej w Stanach żyje niż w Polsce, nie? Wiadomo, zaraz tam zaczniecie mówić, że a, bo wszystko fajnie, jak jesteś zdrowy, później ubezpieczenie, później to, później tamto, później tamto. Wiadomo, ale przypuśćmy, że zdrowa osoba, zdrowa osoba w Stanach i, i zdrowa osoba tutaj, nie? To te, na takim samym mówię, w Stanach jakoś troszeczkę bardziej się, nie mówię, że tam ja jestem jakoś żyję nie wiadomo jak na poziomie, bo mówię, ja żyję jako zwykły robol, co nie? No, ale wiadomo, jest więcej możliwości, jak chcesz gdzieś tam iść do pracy jednej, drugiej, możesz zawsze sobie znaleźć gdzieś jeszcze, nie wiem, dodatkową pracę czy coś, możesz zapieprzać, co nie? Zależy kto co, zależy kto co wymaga od, od życia, nie? A tutaj akurat nie, ja tutaj podaję teraz średnie ceny w województwie podkarpackim, co nie? W Bieszczadach. Niedługo gdzieś tam pojedziemy, to powiem wam, jakie tam są ceny, nie? No, ale, ale, ale mówię, to nie jest takie, no nie jest, nie jest to życie tutaj proste, nie? Naprawdę, kurde, Wiadomo, że tak ktoś powie, o, przyjechał do, przyjechał tutaj w Bieszczady, do Polski, gdziekolwiek, fajnie, ludzie mają ładne domy, ludzie mają samochody, ludzie mają to, tamto, tamto. Ale tak szczerze tam trochę porozmawiałem z ludźmi, no to większość ludzi za granicą gdzieś tam robi, tak? I przyjeżdża tylko tutaj. Zarabia tam pieniądze, a tutaj kupuje, wydaje, nie? To jest, to jest takie popieprzone troszeczkę, nie? No ale wiadomo, no każdy, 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 każdy kombinuje jak może, co nie? Wiadomo, żeby w Polsce były warunki takie, że, że nie musisz nigdzie jechać i zarabiasz godnie, no to nikt by nie wyjeżdżał, co nie?
Prace drogowe. sześćset metrów.
No, a teraz sobie jadę jeszcze na jakiejś aplikacji takiej. O, co mnie jeszcze zaskoczyło tutaj? Prędkość, nie? Naprawdę te prędkości to są masakra, kurde, wszędzie jest te, okej, okay, zabudowany teren się skończył, można troszeczkę szybciej jechać. A tak pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt i to, o, tu jest teren już, tu jest już sześćdziesiąt. Tutaj kiedyś miałem wypadek na tym zakręcie, po, położyłem się tutaj, wypieprzyłem na bok. Sytuację miałem taką, że całe życie mi się przypomniało, przeleciało, przeleciało mi do tyłu, nie? Ale to przez moją głupotę zapieprzałem i te, no nieważne, nie? Okej, tu jest znowu siedemdziesiąt. Tam są jakieś takie anomalia, że pięćdziesiąt siedem, prędkość pięćdziesiąt siedemdziesiąt to jest na dwustu metrach, nie? Ale dużo ludzi tu przestrzega te przepisy, naprawdę. Ja pamiętam, jak dawniej jeździłem w Polsce, to no szybciej się jeździło, nie? Nie mówię, żeby łamać tych przepisów czy coś, ale po prostu, ale po prostu jakoś tak normalnie się jeździło, nie? A teraz to jest, kurde, ten, teraz to jest siwy dym. Niektóre odległości jak trzeba pokonać, to kurde, hm, nie, to jest masakra. No i tak, i co jest piękne, Solina się trochę zmieniła, Polańczyk się zmienił, w Cisnej żeśmy tam byli, to też się trochę pozmieniało. Także turystów nie wiem, czy jest dużo, mi się zdaje, że nie jest tak dużo, bo w dawnych jeszcze jak w Polsce mieszkałem, to, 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 to więcej tych turystów jakoś zawsze było, nie? Ale, no ale to kwestia, kwestia tego jest, czego jest, nie? Także... Także tak jest. Także mówię, no będę coś teraz wrzucał, jakieś odcineczki. Także
Nieoznakowani w okolicy.
o, nie, nieoznakowany pojazd.
Kia.
Przynajmniej dobrze, że jest ta aplikacja, że, że mówi gdzie, co, jak. To można, można sobie po prostu troszeczkę bezpieczniej jechać. Patrzeć się jak to tam. Eee, no masakra.
Ale pogoda przynajmniej nam się udała. Na razie to jeden dzień tylko padało. A tak to piękna pogoda. Ile jest? dwadzieścia sześć w Celsjuszu. Cały czas jest dwadzieścia, trzydzieści, także taka względna. Nie ma fez upałów. Jest spoko. Także do następnego. Piszcie w komentarzu, jakbyście coś chcieli zobaczyć fajnego w Bieszczadach. To jest okazja, jest możliwość, mogę wam nagrać. Pozdro.